No cześć. Mamy piątek. Dość chłodny piątek. I pewnie nie widać. Jesteśmy w Karpaczu. No i tak jak mówiłem, idziemy sobie na szlak. Wszystko ciemno, bo słońce wali jak cholera. O! No idziemy sobie przejść jakiś tam szlak. Na razie idziemy pod ten kościół Wank, bo stamtąd zaczyna się nasz szlak. No i zobaczymy. W każdym razie ludzi jest strasznie dużo. Naprawdę strasznie dużo. I znalezienie chociażby pustego miejsca na parkingu, no to jest masakra. A parkingi, które były puste, no to kosztowały po 50 zł, więc no, udało nam się znaleźć kawałek stąd parking. I teraz musimy sobie przejść właśnie do kościółka, no i stamtąd już na szlak. No już teraz na pewno wiem, że na szlaku będzie mnóstwo ludzi. No ale cóż, taki mamy klimat. Ale Karpacz to chyba o każdej porze roku jest zawalony turystami. To tak jak Zakopane. Kiedy się nie przyjedzie, zawsze dużo ludzi. W każdym razie no jest bardzo ładna, aczkolwiek chłodna pogoda. A tam na szczycie gór no mamy śnieg. Być może, że na szlak, na który my idziemy, to też będzie śnieg na górze. Bo idziemy do schroniska. Oczywiście zapomniałem, jak się nazywa, no ale sobie idziemy. No a tak wyglądają wszystkie parkingi. Masakra, po prostu masakra. A to jest kolejka do kasy, żeby wejść w ogóle na szlak.
No i do schroniska Samotnia mamy godzinę 15 od kas. No i plus godzinę stania przy kasie. To pół dnia zleciało. Przeokrutna liczba ludzi dzisiaj. No a ze schroniska Samotnia już nie będziemy schodzić tą samą drogą, tylko sobie pójdziemy no, z drugiej strony szlakiem, żeby sobie to obejść. Natomiast no, na pewno dzisiaj będziemy sobie maszerować w takim tłumie. Na tyle dobrze, że pogoda się zrobiła bardzo ładna. Nie jest zimno, wręcz nawet kurtkę zdjąłem, bo się zrobiło naprawdę gorąco. No a jak wyjeżdżaliśmy z noclegu, no to mieliśmy pół stopnia. A tu jak dojechaliśmy, to było już 4,5. No i się idzie. Ale idzie się tak trochę dziwne. <clears throat> Tak trochę jak na Morskie Oko. Chociaż droga jest cały czas taka wybrukowana. Tak więc praktycznie to jest spacerek. No, jak już mówiłem, zresztą jak widać, ludzi całe mnóstwo. A no pogoda jest wręcz niesamowita, jak na tą porę roku. Jest po prostu gorąco. Niesamowite. Rano się skrobie szyby, a po godzinie już nie ma się nic więcej do ściągnięcia, bo przecież nie będę szedł <clears throat> w samych majtkach, nie? No ale jest naprawdę gorąco, a jest 12 listopada. Więc taka ciekawostka.
No, zostało nam jeszcze jakieś chyba 40 minut do schroniska. No i co, w ogóle tym szlakiem idziemy pierwszy raz. Tak więc zobaczymy przy schronisku, jakie mamy opcje. No na pewno nie będziemy wracać tą samą drogą, no bo tak rzadko tak robimy w sumie. Chcemy po prostu jak najwięcej zobaczyć, dlatego na pewno zejdziemy <clears throat> innym szlakiem, a może wdrapiemy się gdzieś po prostu wyżej na jakąś górę. No to już zobaczymy tam na miejscu, no bo kawę wziąłem ze sobą, bo tak czułem, że tu się nie napiję kawy, mimo że są schroniska, bo skoro po bilet czekaliśmy godzinę, no to w schronisku <clears throat> do kawy to się pewnie nie dopcham. No i tyle. No i dotarliśmy do takiego miejsca, gdzie mamy dwa szlaki do schroniska. Jeden jest taki prosty, w kółko, idzie się pół godziny, a drugi jest taki, trochę bardziej skomplikowany, chociaż też się idzie pół godziny. No i myśmy wybrali ten trudniejszy. Nie dlatego, że jesteśmy hardkorami, tylko dlatego, że tutaj prawie nikt nie idzie. Więc sobie te pół godziny przejdziemy w ciszy i w spokoju. No a tutaj, <clears throat> gdzie słoneczko już nie prześwituje pomiędzy drzewami, no to jest tak bardzo rześko. Jeszcze na dodatek pełno strumyków tu pływa, więc tutaj jest chłodno i całkiem przyjemnie. Fajnie się tak idzie. A ja się mówię, ubrałem jak głupek, wyszedłem rano z domu, biało wszędzie, szron na aucie, ubrałem grubą bluzę, ocieplaną kurtkę, ocieplane spodnie. No a teraz cierpię. No ale jak to mówią, zobaczymy, gdzie pójdziemy dalej. Bo teraz mamy po drodze trzy schroniska tak naprawdę.
No a te dwa pozostałe, no to już są znacznie wyżej i jedno już jest właśnie w takim ośnieżonym terenie, więc być może, że będziemy sobie spacerować dzisiaj jeszcze po śniegu. Mieliśmy chyba wejść jeszcze na Śnieżkę, natomiast ludzie, którzy stamtąd schodzili, no to mówili, że szlak jest masakrycznie oblodzony i bez kolców na butach jest tam bardzo trudno. Tak więc zobaczymy na miejscu, co zrobimy. No a w górze na, znaczy Boże, co ja gadam, na szlaku pod górkę mamy taki domek myśliwski. Petarda przy strumyczku, tuż obok szlaku. No do środka nie można wejść. No ale jest usytuowany w świetnym miejscu. Taki widok, proszę Państwa, mają z tarasu. No i jak widać, już pojawił się pierwszy śnieg. I się zrobiło naprawdę chłodno, chociaż słoneczko ładnie świeci. A my sobie idziemy. Tam na szczyt jest schronisko. Pierwsze z trzech, które dzisiaj odwiedzimy, mam nadzieję. Taka podróbka Morskiego Oka.
No i doczłapaliśmy się do schroniska.
Tam, ale no nie jestem w stanie. No też na razie nie robiłam.
No i drugie schronisko zaliczone. Do trzeciego mamy jeszcze 45 minut. Miejmy nadzieję, że taką drogą, dlatego że tutaj wchodziliśmy praktycznie na czworaka, bo szlak był cały w lodzie. No nie było to zbyt mądre, no ale cóż. Trzeba zainwestować w raki. No, jak na razie ten szlak wygląda, że jest całkiem odśnieżony i że się da przejść. No ale to się okaże dopiero za zakrętem. No niestety, cały szlak jest pokryty lodem, no bo to nie jest śnieg, tylko normalnie wyślizgany lód. A więc idzie się po tym bardzo kiepsko. No i tam i tak nie będzie tego widać, no ale tam w oddali jest właśnie to schronisko, w którym byliśmy. No i mieliśmy iść do tego trzeciego schroniska, ale stwierdziliśmy, że to nie ma sensu, bo chodzenie po tym szlaku jest masakra. Warunki są straszne. Ogólnie rzecz biorąc, z tego pierwszego do drugiego schroniska mieliśmy z 40 minut, a myśmy chyba go przeszli w godzinę. Po prostu nie da się iść szybciej. I nawet nie jest to zbyt bezpieczne w sumie, no bo to ślisko jak cholera. No tak czy siak wybraliśmy sobie jeszcze inną drogę do zejścia do samochodu. Zobaczymy, jak tutaj będzie.
No, jak widać, zrobiło się już dosyć szarawo. Jest godzina 16. No, nam zostało tak naprawdę do Karpacza, do końca szlaku jakieś 20 minut jeszcze. Najgorsze już mamy za sobą. No niestety cały szlak jest pokryty lodem. I jak ktoś miał raki na butach, no to po prostu sobie powolutku schodził. A ci, którzy nie mieli raków, tak jak my i kilku takich wariatów, no to po prostu na czworaka praktycznie zsuwaliśmy się tylko z tego szlaku, no bo nie dało się iść. I szlak taki, jak mówiłem, godzinny, no to się robiło w półtorej godziny, może dwie. No masakra. W każdym razie, no to wiadomo, już jest nisko, więc już da się iść normalnie. No i tyle. Więc pewnie dojdziemy do Karpacza, zrobimy sobie jakieś zakupy na wieczór. I kończymy na dzisiaj przygodę z górami. A jutro mieliśmy też tu przyjechać, zrobić sobie jeszcze jakiś szlak, ale to nie ma sensu. Bez raków. Więc po prostu coś sobie wymyślimy wieczorem, jak to ogarnąć. Może pojedziemy po prostu w niższe góry. No bo dzisiaj najwyższa jaka była to 1550 metrów. Tak więc albo sobie znajdziemy jutro jakiś mniejszy szlak, no albo coś innego wymyślimy. Tak czy siak, dzięki za oglądanie i do zobaczenia jutro.